Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii M P G. No i dzisiaj nadszedł ten czas, kiedy zbieramy kostki, także ja już sobie zapiąłem tutaj pod Maseja przyczepę, tą naszą, tylko burtę, jakby widzicie, rozłożyłem, żeby można było sobie tutaj ładować. Drugiej nie otwieram, bo no chyba nie trzeba, chyba nie trzeba, tak będzie luksus. E, ogólnie możecie zostawić łapkę w górę, będzie mi oczywiście bardzo miło. Jeszcze tylko zanim pojedziemy na pole, trzeba tutaj Pimpkowi dać jeść, tak? Cześć, proszę bardzo. O, patrzcie, patrzcie jak idzie. Trochę go tutaj telepie, ale to nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. No i on sobie tutaj elegancko zje, także już lecimy do Maseja. E, no słuchajcie, mam taką nadzieję, że w miarę sprawnie nam to będzie, będzie dzisiaj szło, nie? Ale to akurat, to akurat zobaczymy, bo wiem, że z tymi kostkami może być trochę problem. Dobra, kabli nie zapinam, bo nie potrzebuję. Tutaj M F ma dobre hamulce, także nie ma problemu. A to kawałek przez ulicę, także nie trzeba tam, nie trzeba zapinać. Tak, stodoła tutaj jest zamknięta. O, jest otwarta, wiecie co? Ja sobie ją zamknę, bo żeby tutaj nikt wiadomo, nie przyszedł. Do tamtej strony to nikt nie przyjdzie, bo się boją, ale z tej nigdy nie wiadomo. Dobra, jedziemy, jedziemy sobie. W sumie mogłem wyjechać tamtędy, bo nie lecimy sobie na tamto pole, tylko tutaj. Więc mogłem tamtędy wyjechać, ale nie pomyślałem. Pojechałem z przyzwyczajenia na to pole. Ale na tym polu prasowaliśmy, także może zbierzemy sobie z innego. Ogólnie prasowałem też na live'ie, także jak ktoś nie był na live'ie, to przypuszczam, że może nie ma suba i dzwoneczka. No to możecie to nadrobić. Będzie mi oczywiście bardzo miło i też dziękuję wam za osiemnaście tysięcy subskrypcji. To jest dla mnie naprawdę już bardzo duża liczba. osiemnaście tysięcy to jest... Ja pierdzielę, no to jest naprawdę bardzo dużo. Więc dziękuję wszystkim, którzy zostawili suba, bo naprawdę bardzo jest mi miło. No i lecimy, lecimy, może, może wyżej uda się, nie? Także no tak, no lecimy po te kostki. Chcieliście, żebym robił kostki, w sumie ja też chciałem, bo dawno nie robiłem, ale zobaczymy, jak nam tam będzie szło, nie? Ogólnie tutaj jest dosyć dużo trawa, jak widzicie. Za dużo pewnie tutaj osób nie jeździ, chociaż no jest sporo pól, jak widzicie tutaj żniwa już praktycznie każdy pokończył, nie? Gdzieś tam gdzie nie, gdzie może ktoś jeszcze nie, ale raczej, raczej już, raczej już tak, tu już nie widać, nie? Nie widać, ja już, o widzicie, beleczki sobie zbieram także, znaczy belki, kostki, sorry, bo tych belek jestem przyzwyczajony. Tak, zbierzmy sobie najpierw te na początku. Ja wyjdę, tu nie leci ciągnik, dobra. No i teraz zaczynamy, zaczynamy zabawę, tak? Zaczynamy zabawę, o, pierwsza kostka, kurna. Sprawnie, sprawnie to idzie, patrzcie. Kurde, luksus, ja sobie ją ułożę. No i widzicie? Nie, spodziewałem się, że będzie gorzej.
Dobra, ale to była dopiero pierwsza kostka, także może się jeszcze wszystko zmienić. E, ogólnie tak, chciałem was zaprosić na mojego jeszcze fanpage'a, bo jest tam was y, niewiele. Jest tam was niewiele, ja tam zawsze publikuję jakby y, to, że wstawiłem odcinek, nie? Zawsze możecie się dowiedzieć, na przykład jak YouTube nie, nie da wam powiadomienia czy coś, to tam na, na fanpage moim, na Facebooku, można, można się o tym dowiedzieć, że wrzuciłem filmik, także was za-, zapraszam tam i na pewno y, czasami, czasami też się zdarza, że tak o coś wrzucę, nie? Nie tylko publikacje filmów, także no możecie wpaść, jeżeli chcecie, możecie wpaść yy, i będzie superancko. Tak, no patrzcie, no idzie w miarę sprawnie, szkoda, że też nie mam wideł, nie? Ale to za, za drogi interes te widły, za drogi interes, także muszę sobie poradzić w ten sposób. Ale jak na razie nie jest źle, nie jest źle, jakoś to idzie. Też te kostki w sumie fajne, fajnie wyglądają, patrzcie, taka teksturka. Zbite takie mocne, nie? Zbite się wydają, dobra, podjedźmy kawałek. Raczej nie powinny, chociaż wiecie jak to może być, mogą nam jakoś tam pospadać, yy, ale oby tak nie było, oby tak nie było, bo ja wiem jak z tymi kostkami. O, trochę, trochę mi się przesunęły, ale to nie ma problemu, my sobie je przy-, podsuniemy, nie? Gorzej jak właśnie będziemy mieli więcej, będą one nam tam po przyczepie latać, to będzie lipa. Także właśnie z belkami jest też, ale z belkami też jest ten sam problem, że tam czasami mogą spaść i tak dalej, ale no to już tak, tak już tu jest, nie? Tak już tu jest. Więc tak, no ogarniemy na pewno sobie trochę dzisiaj na odcinku, na pewno trochę będziemy też ogarniać na live'ie, bo wszystkiego nie, nie, no nie zdołamy, tak? Nie zdołamy zrobić. A live to spoko właśnie sprawa, żeby, żeby, żeby to zrobić. Pewnie też na odcinku nie będziemy tego wyładowywać, tylko jakoś na live'ie, bo, bo też to jest dużo na pewno czasu zajmie, wiecie? Trzeba tam miejsce. Wydaje mi się, że może tam jak mamy ten domek nasz, nie? To może tam na górę, co wam pokazywałem chyba jakoś w pier-, tak jakoś w pierwszych odcinkach, że tam jest ten, na górę wejście. Nie wiem, czy pamiętacie. Jak ktoś ogląda serię na bieżąco, to na pewno pamięta. Yy, więc tam, tam może, albo na stodołę gdzieś tam. No jeszcze pomyślimy, jeszcze pomyślimy. Yy, ale ogólnie możecie napisać hashtag kostki w komentarzu, ja wam przypnę serduszko. No i elegancko, elegancko. Zobaczymy, kto ogląda tam odcineczek, więc yy, bardzo, bardzo sympatycznie. Dobra, tak, tutaj. Patrzcie, jak już mamy prawie cały dół załadowany, nie? Więc, yy, więc bardzo, bardzo ciekawie, bardzo fajnie. Dobra. Oj, tutaj trochę coś. Dobra, jest w miarę git. Tutaj. O! <laughs> Dobra, już, <laughs> już naładowałem to, co e, nam wypadło. No widzicie, no takie sytuacje się zdarzają, więc trzeba, trzeba uważać. Tylko czekajcie, jak to jest z tymi pasami. Jak ja cyknę, to co? To się będzie trzymać, czy... Będzie. To podjedźmy sobie kawałek, wiecie, bo nie chcę, żeby mi się to przesunęło. Podjedźmy sobie kawałeczek, nie wiem, gdzieś tak jeszcze trochę.
Żeby tutaj nam nie było wygodnie, nie? Żeby było, żeby było nam wygodniej, bo trzeba chodzić. No kostek jest sporo, ale jest tak, wiecie, bo to jest największe pole. Jest, chociaż nie, jeszcze jest po jęczmieniu takie. E, więc może to nie jest największe. Jest do ogarnięcia, nie ma tak, że, że wiecie, jest ich za dużo i nie ten. Także damy na spokojnie radę pozbierać. Dobra. Gdzieś tutaj wydaje mi się, że będzie w porządku. Także Ursusa może nie będę gasić. Chociaż, na Ursusa, sorry, Maseja. Chociaż to to samo co Ursus, nie? Praktycznie, praktycznie to samo. Dobra, lecimy po tą najdalej. Nie widzicie, no sprawnie to nawet idzie. To stertę kiedyś będzie trzeba stąd wydupić, bo to nie moje. To po jakim, tu nie wiem, bo to jakiegoś tam ktoś z rodziny, ale to ja tam nie znam tych z rodziny, tam to nie moje, ale ktoś, <laughs> ktoś te belki położył. Będzie trzeba chyba podpalić, bo to mi to tak nie, przy, nie, nie na rękę, żeby one tu były. Dobra, bierzemy sobie kostkę i kładziemy tutaj, dobra. Tylko tak, żeby nam się pomieściło fajnie tutaj wszystko. Więc może, chociaż patrzcie, bo jeszcze tu jest miejsce. O tu. Dobra, już mam pomysł mniej więcej. To trzeba sobie przesunąć, bo się trochę wysunęła. Yy, no i jakoś tak, że wiecie, żeby to też wyglądało i dobrze było, więc tak mniej więcej gdzieś tu, tutaj o. O! Mm, a widzieliście ten lefreks? O, widzieliście ten lefreks znowu? To był lefreks chudego byka. Dobra, patrzcie. Trzeba tak, wiecie, żeby e, gdzieś tak trzy piąte były po stronie przyczepy, żeby nam tam się nie ten. O, gdzieś tak trzy piąte macie. Macie gdzieś tutaj. O, żartowałem. Więc tak, będzie... Musimy, wiecie, bo dobrze było, tylko nie wiem po co. Po co tam majstrowałem. A, bo ta burta, wiecie. Może dlatego. A tak jak zrobię. Dobra, no i tak niech jest git. Jest w porządeczku. Musimy sobie tylko yy, właśnie tutaj tak porobić. Wrzucimy sobie może najpierw kilka kostek i wejdziemy na tą przyczepę i będziemy sobie układać, bo tak to po jednej chodzić, to ja tam, wiecie, podziękuję. Ale i tak nie idzie najgorzej, tylko trzeba uważać właśnie na to, żeby nam się to nie wywaliło, nie? Bo jak się nam się wywali, to już możemy podziękować za współpracę w takim, w takim momencie. Na pewno będzie zabawy przy układaniu tego, bo na przyczepę to jeszcze jakoś zwieziemy, ale później przy układaniu to będzie zabawy. Jeszcze miejsce trzeba dobrze tam wybrać, żeby nam to nie przeszkadzało. Dobra, tutaj musi być wszystko, wszystko teges musi być, nie? Żeby, dobra, tu, tu jest tak, tak nie wiem, dobra. Niech może jest, a my sobie poukładamy. Więc bierzemy sobie tą kostkę.
I git. Nie wiem, czy widzieliście, ale od chyba, nie wiem którego maja, nie chcę wam skłamać, bo nie pamiętam, szesnasty, nie osiemnasty, tak? osiemnasty chyba? Albo, albo się mylę, tylko nie, nie wiem, od któregoś tam maja mają jakieś obostrzenia też, wiecie, tam zdejmować. O, że będzie można, nie wiem, gdzieś tam do fryzjera chyba iść. Co tam jeszcze? Yy, nie wiem, jakieś tam kawiarnie mają otworzyć, ale to tylko tak, żeby na dwór, na dworze, nie? Że na dworze tam jakąś, nie że w budynku, tylko na dworze będzie można sobie kawkę wypić na przykład. Yy, no i nie wiem, tam jakieś duperele. Tam się nie bójcie, że szkoły tworzę, bo to raczej marne szanse. Yy, prędzej może ci młodszych yy, wpuszczą tak na test, ale wątpię, wątpię, bo to... No bo to jest duże skupisko ludzi, nie? Także jeżeli by coś takiego zrobili, to zaraz znowu by był ten przyrost taki wysoki i by była lipa i co? Już by tego nie opanowali, by można było bunkier budować i tyle. Przecież nie wiem, czy by coś takiego dało. Także siedzimy w chacie, dzisiaj jest niedziela, także filmik macie, no i luksus i ładujemy kostki. Patrzcie, to już wygląda, wygląda przyzwoicie, nie? Przyzwoicie. No wideo nie mam niestety, widłami może by to jakoś lepiej szło. Ale to drogi interes, tak jak już mówiłem. Ktoś tam mi właśnie pisał, żebym widły wziął, ale skąd ja te widły wezmę? Nie mam. Nie mam. Trzeba rękami ładować i patrzcie, i rękami dobrze idzie, to nie ma co narzekać, idzie rękami luks. Dobrze, że w ogóle właśnie te kostki widzicie takie, bo mam wrażenie, że w takiej gierce, bo teraz jesteśmy w realu, ale w takiej gierce Farming Simulator siedemnaście szło to gorzej, nie? Niż tam tutaj, no więc w realu lepiej. <laughs> Tak jak tu zaraz ktoś znowu mi napisze, jak nie, jak w realu, o co ci chodzi, nie? No przecież, no przecież mam GoPro na głowie i kameruję dla was tu z reala, tu nie wiem, nie wiem niektórym o co chodzi. Ale dobra, ale dobra, no. <laughs> Nie, niech tak będzie. Dobra, ładujemy. Tu ostatnie kosteczki i będzie można kawałek podjechać. Widzicie, i zaraz będzie całe pole. Całe pole, także bardzo fajnie. Lecimy sprawnie, to idzie. Widzicie, tam sobie zacząłem o tu. Już teraz jest luksus. Jakoś to, jakoś to wygląda, bo obawiałem się, że będzie to szło troszeczkę gorzej, nie? Że troszeczkę yy, mniej sprawnie, ale jest, jest w porządku. Tak, teraz tutaj na burtę. I, i potem kolejną idziemy. Yy, M F, patrzcie, no to wygląda zajebiście. Szkoda, że też, wiecie, nie udało mi się ogarnąć osób do roboty. Każdy mówi, że gdzieś tam, bo teraz niedziela, to widzicie, ja, bo ma padać, tak tego, dlatego teraz w niedzielę sobie to zbieram. Każdy ktoś tam mówi, że nie, niedzielna praca to się w gówno obraca, jeden mówi, że no to, to może i prawda, wiecie, bo ale deszcze nadają, to ja chcę to słomę zwinąć, bo no będzie lipa, bo jak mi to zamoknie, to przeklapane. Co tam jeszcze? No, że jeden tam jedzie gdzieś tam do szwagra czy coś, nie ma, nie ma czasu, a jeden to po prostu mu się nie chce na przykład.
Sorry za te cięcia czasami, ale ten, trochę mnie na kichanie bierze, nie wiem, kurna. Yy, coś, coś od rana tak trochę. Mam nadzieję, że żadne przeziębienie, bo by było niefajnie, byłoby niefajnie. Tutaj tak, nie zmieścimy raczej. Ja może... Nie miałem wrażenie, że się ruszają, ale jest y, jeszcze w miarę git. Dobra. W sumie te to mogłem, wiecie, jak ustawić o te? Tak jakby w tył, tak y, żeby wystawały. Ale mi się już nie chce ich przestawiać. Już mi się... Chociaż no może... Dobra, zaraz to ogarniemy, tylko poleci... Chociaż nie, dobra, teraz to ogarniemy, bo trzeba i tak podjechać. Yy, więc może ja bym je poustawiał tak... To nie, może, czy też. Jakby to zrobić? Czy nie będziemy psuć? Może... Dobra, niech jest już tak. Ważne, by to dowieźć do domu, nie? Ważne, by dowieźć, to jest najważniejsze i, i tyle. Ja zrobię to inaczej. O, tak. I teraz może mi nie spadną. I są te kable? Są pozapinane. Powolutku też, żeby... No i patrzcie, ile tu zostało. Widzicie, ile zostało? To przecież to chwila roboty tutaj. I będzie skończone. Tylko że tak, to jest jedno pole, mamy jeszcze trzy do zebrania, także no będzie zabawa, będzie zabawa. Ogólnie jeżeli chodzi o plany, o nabytki, to mam w planach zakup jakiegoś, wiecie, grubera albo talerzówki, to już chyba mówiłem kiedyś, ale właśnie to jest taki plan, wiecie, pod Ursusa, bo pod Masaja to nam się nie opłaca kupować, jak mamy większy, ale pod Ursusa jakiś taki starszy, załóżmy, trochę taki większy, gruber czy... no czy talerzówka by się przydał, bo tutaj to jest walne pole, zobaczcie sobie, to już tutaj jest git, wiadomo, że będzie trzeba też orkę tutaj w tym roku wykonać, więc y, może jakiegoś sąsiada bym zwołał, bo pług też by się przydało kupić, wiecie. Ktoś mi tam pisał, że właśnie fajnie jakbym sobie kupił, fajnie jakbym sobie kupił y, pług i nie sprzedawał tego, co teraz jest, bo bym zwołał jakiegoś sąsiada i by mi pomógł, no i to jest dobry plan, wiecie, kogoś by tam zwołać. I na dwa by orka szła, nie? Na dwa by orka szła, niekoniecznie, chociaż może na jednym polu też można, nie? Zresztą takich dużych pól to nie mam, ale jeden na jednym, drugi na drugim. I by było luks, ale raczej bym zrobił taką fajną akcję, że wiecie, na jednym polu, bo wtedy yy, fajnie to też wygląda. Yy, no i, i jakoś by ta robota szła, tylko też zastanawiam się nad jakimś pługiem. Muszę, muszę tam poprzeglądać te oferty wszystkie, bo to tego teraz tyle, że to człowiek nie wie. Yy, no i tak, no i ładnie jest to załadowane, wrzucamy kilka kostek i będziemy, będziemy układać. Czy ładnie? Może ładnie, aż tak ładnie to nie, ale jest w miarę przyzwoicie, jest w miarę, w miarę przyzwoicie. Też myślałem, że będzie jakby dużo problemu z tymi kostkami, bo powiem wam szczerze, że no jeszcze nie robiłem ich. Ale myślałem, że będzie dużo problemu, tu trzeba uważać, i nie będzie tak łatwo, nie? Że coś tu się będzie bugować, tu coś nie będzie działać i...
No i będziemy się tylko wkurzać. Znaczy no bardziej ja się będę wkurzać, wy się będziecie pewnie śmiać. Ale tutaj, ale tutaj jest w miarę git, nie ma tragedii, nie ma tragedii. Tutaj trzeba, muszę zabrać tą kostkę i tą też. A tu by się zmieściła? Jakby może tu, ile tu jest? Oj, nie dam rady już chyba. Tu jej nie zmieszczę. Można spróbować, ale wątpię. Tak sobie ją nam. Spróbować można. No, jak widzicie, nici z tego, nici z tego. Czekajcie, trzeba tu uklepać. Halo. Może wezmę. Oj, spadła. No to nieźle. Yy, dobra, kładziemy, kładziemy. Tylko jakby to... Jakby to teraz położyć? Może tak jak wiecie. Teraz połóżmy sobie ją w ten sposób. Yy, połóżmy sobie teraz w ten sposób. Najpierw tu... Kurde, trzeba uważać, bo widzicie. Najpierw jakoś tak. I lecimy. Kolejna. Może, wiecie, ja tam się nie znam na robocie tak dobrze, jak wy pewnie. Więc nie piszcie mi, że coś tam źle układam, bo się trzyma. <laughs> Ważne, że się trzyma. Tu trochę tak. Ważne, że się trzyma i to jest najważniejsze. No, <laughs> trzyma się. Fest. Powiem wam, że fest się trzyma. Yy, nie no, to tutaj akurat jednorazowa sytuacja, bo coś tu mi widzę, że się przesuwa. A ja im tam przesunę, patrzcie. Teraz, teraz się trzyma, tylko trzeba do boku. Dobra. No i kostkę dajemy i teraz luks nigdzie nie poleci. Yy, I tak to jest. Do domu wydaje mi się, że na pewno dowiozę. O, i teraz widzicie, nic nam nie poleci, bo tutaj dociąża. Yy, do domu na pewno dowiozę. W domu będziemy to rozładowywać raczej... Coś to się gibie, czy... Raczej na live'ie, nie? Na raczej na live'ie to będziemy wyładowywać, także yy, zachęcam do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, bo, bo wtedy was nie ominie to, nie? Będziecie mi też podpowiadać, jak to tam ułożyć, żeby było dobrze, nie? Podejmiemy decyzję, gdzie to, gdzie to układamy, bo też z tym może być problem, bo tam na to niby, na ten dom mój, niby jest tam trochę miejsca, nie? Ale ciężko tam się dostać, ciężko tam się dostać, bo po tej drabinie się ciężko tam wchodzi. Tam jest taka kanciapa i no nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, wam powiem szczerze, zobaczymy, bo nie wiem. Mam nadzieję, że jakoś tam się uda, bo w tej stodole też jest mało miejsca teraz, chociaż rzepaku nie sypałem. Rzepak będzie trzeba sprzedać, bo on się na tej przyczepie już kisi. Także sprzedamy go niedługo. Ej, i tak, i już w sumie mam tego jednego typka, który weźmie rzepak, także do niego pojedziemy. I co? I powiem tak, możemy to w stodole też ułożyć. Tam też jest trochę miejsca, ale to akurat mówię. Zobaczymy jeszcze na live'ie. Nie wiem, czy będzie to dziś live, w niedzielę, czyli w niedzielę, czy jakby jutro, czyli w poniedziałek, ale na pewno, na pewno będzie. Chociaż może dzisiaj wieczorkiem w niedzielę. Zobaczymy, zobaczymy. Nic nie obiecuję, bo to różnie może być. Dobra.
Układamy. Teraz tak, kurna, trochę tych kostek za dużo. <laughs> No trochę nam spadło, no. Sytuacje takie się zdarzają. Nie można, nie można tutaj też się denerwować, bo to jest normalna sytuacja, coś tu nie wytrzymało. Nie wiem, chociaż może jakby na cement to robić, to inaczej. Albo gdzieś na, na ten, na klej. Dobra, bo tu nam się przesunęło, widzicie wszystko. No i tak to jest. A wiecie, dlaczego nam się to przesunęło? I tutaj zaczyna nam coś się... Dlatego, że przyczepa stoi tak pod skosem. No i musimy, musimy kawałek odjechać, bo coś, coś się dzieje złego. Coś się, kurczę, dzieje złego. Dobra. Dobra, bo nie, nie odpiąłem, tak? No i wszystko nam leci, wszystko nam leci. I tak ta sytuacja wygląda. Chociaż i tak dobrze, że nam się tu... Dobra, wszystko się posypało. Wszystko się posypało. Ja to zaraz powiem wam szczerze, naprawię. Ale to już... Yy, może naprawimy to na live'ie. Także ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, yy, subskrypcję na moim kanale, no i jakiś komentarz. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Oczywiście życzę wam dużo zdrowia, no bo wiadomo, jaki teraz okres. Także trzymajcie się i do kolejnego. Siema.